Witam wszystkich serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Ja nazywam się Tomasz Zajac, a to jest kanał Ryżem po oczach. No i zgodnie z zapowiedzią kontynuujemy nagrywanie daily vlogów, podczas których odpowiadać będziemy na pytania widzów dotyczące Tajlandii, życia w tym kraju, ludzi, obyczajów, kultury i różnych ciekawostek. Dzisiaj, słuchajcie, będzie dosyć interesujący, a równocześnie poważny temat, ponieważ będę starał się odpowiedzieć na pytanie, które dotyczy problemów tajskich rodzin. To znaczy, jedna z osób oglądających zapytała mnie, żebym powiedział, jakie są główne problemy występujące w tajskich rodzinach, żebym opowiedział, jak wygląda od środka na przykład wychowywanie dzieci, relacje rodzinne, ale również ogólne problemy w tym kraju, które występują pośród wielu członków tajskich rodzin. Jest to, słuchajcie, bardzo ciekawe pytanie, ale równocześnie odpowiedź na nie nie jest łatwa, ponieważ no, w tym kraju mieszka prawie siedemdziesiąt milionów mieszkańców. Dodatkowo ja nie znam przecież wszystkich ludzi tutaj w Tajlandii, ale to, o czym będę opowiadał, jest oparte przede wszystkim o doświadczenie, ponieważ mam tutaj sam rodzinę i niekoniecznie te problemy dotyczą mnie bezpośrednio w tym sensie, że między na przykład moją żoną i mną występują takie problemy, bo nie występują, ale nawet wśród członków najbliższej rodziny pewne zjawiska mają miejsce, więc opieram to o praktyczne doświadczenie. Po drugie, opieram to o obserwację, tak? Żyję w tym kraju, znam sporo ludzi, spotykam różnych Tajów w różnych okolicznościach, słyszy się również co nieco od tajskich rodzin, od znajomych, przyjaciół, współpracowników i tak dalej. A po trzecie, okazuje się, że wiele tych rzeczy, o których opowiem, są to rzeczy, do których również dochodzą obcokrajowcy, którzy mieszkają w tym kraju i również mają tutaj tajskie rodziny, i okazuje się, że ich wnioski, do których dochodzą, to co słyszę podczas rozmów, nie różni się wiele od tego, co po prostu obserwuję i sam myślę. Kolejna sprawa jest bardzo ciekawa, że jakiś rok, prawie dwa lata temu, zadałem moim studentom pierwszego roku na uniwersytecie plus uczniom szkoły średniej od maturzystów dwie klasy w dół, czyli powiedzmy czwarta, piąta, szósta, gdzie szósta klasa w Tajlandii to jest tak zwana klasa maturalna, Matayom six, pewnego rodzaju zadanie. To znaczy studenci pierwszego roku na uniwersytecie plus uczniowie tej szkoły średniej mieli napisać esej, którego tytuł brzmiał w następujący sposób.
Opisz jedną rzecz, którą nauczyła cię twoja mama. Gdybyś miał wybrać jedną rzecz w tym życiu, wartościową, ciekawą, interesującą, potrzebną, użyteczną, przydatną, której nauczyła cię twoja mama, to co by to było? Co najciekawsze, słuchajcie, zebrałem około między czterysta pięćdziesiąt a sześćset esejów, gdzie osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt procent tych prac w ogóle nie odpowiadała na pytanie czy na hipotezę zadaną na początku zadania, ale skupiały się na opisie właśnie tajskich rodzin. Większość tych uczniów i studentów zaczęła pisać o problemach rodzinnych. Kto, gdzie, skąd pochodzi, z jakiej jest rodziny, jakie ma problemy, a to mama gdzieś w drugiej części kraju, a to rodzice po rozwodzie, a to ktoś był molestowany, a to ktoś, wiecie, ma problemy emocjonalne, a to ktoś, wiecie, jest nieakceptowany przez rodziców za swoje, tutaj można powiedzieć, podejście do kwestii orientacji seksualnej i tak dalej, i tak dalej, więc zebrał się naprawdę ogromny materiał badawczy, chociaż ja w ogóle nie zadawałem tego zadania, żeby przeprowadzać badania, eksperymenty, czy jakieś tutaj, można powiedzieć, nawet prowadzić sondy, które miałyby dotyczyć życia w Tajlandii, ale okazało się, że osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tych prac to są również treści, które są zgodne z tym, co ja obserwuję, zgodne z tym, co myślę, zgodne z tym, co również otrzymuję od innych ludzi, z którymi rozmawiamy. No i jest to materiał badawczy, który pokazuje życie w Tajlandii od środka, słuchajcie. Nie opowiem o wszystkich problemach tajskich rodzin, ponieważ jest bardzo dużo tematów i właściwie to można rozłożyć na nie kilka odcinków, nie kilkanaście, ale nawet na kilkadziesiąt lat. Natomiast opowiem o kilku takich podstawowych, które narzucają się na pierwszej linii, wpadają od razu w oczy i widać to w cudzysłowie gołym okiem. Przede wszystkim, słuchajcie, nie dotyczy to również wszystkich Tajów, nie dotyczy to wszystkich rodzin, ale dużym problemem tego kraju jest kwestia rozbitych rodzin. Wiele tajskich rodzin jest po prostu rozbitych, słuchajcie. Są jakieś, wiecie, małżeństwa, gdzie kobieta ma na przykład dziecko z pierwszego związku, później wiąże się z kolejnym facetem, z którym ma dziecko, więc już wychowują razem dwójkę, a później jeszcze w dalszej perspektywie okazuje się, że ten facet ma kochankę albo dwie, albo jeszcze w ogóle poszedł w tango do innej kobiety. Bardzo dużo sytuacji można spotkać, gdzie są to jakieś mieszane rodziny, rodziny rozbite, gdzie, nie wiem, jest samotna matka, bo facet gdzieś poszedł, albo rodziny, gdzie właśnie jest kilkoro dzieci z różnych związków, facet z kolejną kobietą, kobieta z innym facetem. To również generuje kolejne problemy, które związane są z tym, że bardzo często dzieci wychowywane są przez dziadków.
Bo ojciec gdzieś tam jest w Bangkoku, pracuje, zarabia pieniądze w fabryce, matka w drugiej części kraju, również dużo samotnych matek, które wyjeżdżają na przykład do Pattaya albo innych regionów turystycznych typu na przykład Phuket i tak dalej. I te dzieci zostają z dziadkami na wsi i to generuje kolejne problemy. Dlaczego? Nie dlatego, że ci dziadkowie muszą być źli albo są niedobrymi ludźmi, ale bardzo często wygląda to tak, że te dzieciaki same chodzą gdzieś, wiecie, po ulicach, bawią się z innymi dzieciakami. Ci dziadkowie nakarmią oczywiście, upiorą ubrania, umyją te dzieci, ale też już w wielu przypadkach nie mają nawet siły, żeby się z nimi bawić, biegać. Jak dziecko ma osiem, dziesięć lat, albo pięć, albo cztery, no to jest energiczne, ma siłę, tak, chce się bawić, skakać i tak dalej. A ci dziadkowie nie mają na to ani czasu, ani ochoty, ani siły. Często są to jacyś, wiecie, też rolnicy, którzy gdzieś tam w polu muszą pracować, zbierać swoje banany, ten ryż również, który jest i tak dalej. I często po prostu to jest tak, że oczywiście nakarmią, umyją, ale te dzieci bawią się po prostu same, tak? Na wsiach to jeszcze inaczej, bo tu ludzie mają swoje domostwa, jakieś ogrody, jakieś pola i tak dalej, więc te dzieci też często są zabierane z tymi dziadkami do prac polowych i tak dalej. A w mieście gdzieś tam w Pathum Thani, Rangsit, gdzieś przy slumsach, to te dzieciaki same biegają, rozumiecie? I oczywiście nie dotyczy to wszystkich rodzin, nie dotyczy to całej Tajlandii, ale wielu, wielu, wielu przypadków. Kolejna sprawa jest taka, że po prostu te dzieci nie mają też wzorców, no bo jak nie ma ojca, nie ma matki, jest babcia, dziadek, nawet gdyby byli najlepsi, no to po prostu mają swoje jakieś podejście już do życia, jakieś, wiecie, tradycyjne wartości, myślenie w inny sposób. Również często ci dziadkowie nie są w stanie poświęcić czasu, jeśli chodzi o edukację. Sami są niejednokrotnie, wiecie, po kilku klasach szkoły podstawowej, ledwo ktoś skończył może szkołę średnią. To w ogóle nie jest odzwierciedleniem tego, czy ktoś jest dobry, inteligentny i tak dalej, bo można być osobą, która ukończyła kilka klas szkoły podstawowej, ale być inteligentnym, wyedukowanym, oczytanym i tak dalej. Ale w większości przypadków ci ludzie nie są w stanie pomóc tym dzieciom, więc kolejna sprawa jest taka, że te dzieci są też wychowywane przez system, przez szkołę, przez nauczycieli. I bardzo dużo dobrych jest nauczycieli w Tajlandii, którzy nie stanowią tylko, można powiedzieć tutaj, kogoś, kto uczy przedmiotów, jakiejś wiedzy z danego zakresu, ale rzeczywiście pełnią ci nauczyciele w dużym stopniu rolę wychowawczą. Współpracują z tymi rodzicami, z tymi dziadkami, jeżdżą na jakieś inspekcje do domów raz w miesiącu, patrzeć, jak po prostu żyją te dzieci, czy mają odpowiednie warunki finansowe, ekonomiczne, czy po prostu są wychowywane również w odpowiedni sposób i tak dalej, czy zapewniony jest dach nad głową, bezpieczeństwo i wiele innych spraw. Ale niestety to też generuje problemy, więc bardzo dużo rozbitych rodzin, Związki, rozumiecie, mieszane, dzieci z różnych mieszanych związków i tak dalej. Wychowywanie tych dzieci przez po prostu również dziadków, co generuje problemy, bo rodzice w innej części kraju, a to generuje kolejne problemy, czyli również problemy emocjonalne, niestabilność, można powiedzieć również na polu psychicznym u wielu uczniów, u wielu, wiecie, studentów, bo obserwuję to u dzieci, u młodzieży, rozmawiam niejednokrotnie, nawet ta praca, gdzie pisali esej, pokazała mi wiele, wiele rodzinnych problemów, słuchajcie, które z tego po prostu wynikają. Więc pierwsza sprawa to są rozbite rodziny, są rodziny, gdzie są mieszane dzieci. Druga sprawa, wychowywanie tych dzieci przez dziadków. Niekoniecznie wszyscy dziadkowie muszą być źli, ale tak to po prostu w wielu, wielu, wielu przypadkach w tym kraju wygląda. Jakie są kolejne problemy? To akurat może nie być problemem, ale jeden z Polaków, który też mieszka w Tajlandii, gdzieś podczas wywiadu na swoim kanale opowiadał o tym, że w Tajlandii jest jedna piękna kwestia, której nie ma już w Polsce, to znaczy, że tutaj, porównując europejską kulturę do kultury azjatyckiej, wszyscy działają razem, grupowo. Już nie mówimy o Chinach, o Korei Południowej, Japonii, ale że liczy się rodzina, że nie liczy się indywidualizm, że wszyscy są razem, wszyscy sobie pomagają, wszyscy razem mieszkają, wymiana pokoleniowa, że u nas w Polsce też to kiedyś było, a teraz tego nie ma. I to jest akurat zjawisko, które ma w sobie elementy pozytywne, ale ma również elementy negatywne niestety. Bo oczywiście to jest piękne, że mieszkają dzieci z rodzicami, później wnuki razem z dziadkami, później z prawnukami, pradziadkami, wszyscy pod jednym dachem i tak dalej. Jest wymiana pokoleniowa. I teraz to, co mówi ta osoba, jest oczywiście ważne. I w Tajlandii rzeczywiście, jak w wielu krajach azjatyckich, jest działanie grupowe, mało indywidualnego, myślenie również stadne, byśmy powiedzieli. Liczy się grupa, nie jednostka w wielu sytuacjach życiowych, ale przy wszystkich pozytywach tego zjawiska nie mówi się też, dlaczego między innymi wiele tajskich rodzin mieszka razem pod jednym dachem, to znaczy pradziadkowie, dziadkowie, rodzice, dzieci, wnuki i tak dalej. Pytanie brzmi, czy wynika to z jakiejś miłości, z jakiegoś romantyzmu, z jakiegoś wzajemnego uwielbienia? W wielu przypadkach może tak być, bo oczywiście występuje miłość, uczucia, ludzie się szanują, tak, kochają, razem ze sobą są. Ale w dużym stopniu jest to wyrwane z kontekstu, a realia są takie, że dzieje się tak dlatego, Że po prostu chodzi w dużym stopniu również o ekonomię, o pieniądze. Widzicie, w Tajlandii w większości przypadków nie ma w ogóle emerytur. Emerytury w tym kraju otrzymują ludzie, którzy pracują lub pracowali dla tajskiego rządu, czyli policjant, żołnierz, prawnik, nauczyciel rządowy, bo to też jest specjalne stanowisko, ktoś, kto jest, wiecie, żołnierzem w wojsku. Takie osoby otrzymują emerytury, bo były pracownikami rządowymi, ktoś przepracował minimum te dwadzieścia pięć lat i ma emeryturę. Ale w większości przypadków w całym kraju ludzie nie mają emerytur. Moi teściowie na przykład nie mają żadnej emerytury. Tato ma lat siedemdziesiąt sześć, mama sześćdziesiąt osiem, prawie siedemdziesiąt i nie mają emerytury. Fakt, są to rolnicy, mają swój kawałek ziemi, swój ryż, swoje banany i tak dalej, ale mieszkają akurat w swoim domu, na swojej działce z najstarszą siostrą mojej żony i mężem. I ta najstarsza siostra i ten mąż, i oczywiście jeszcze jedna siostra i moja żona, oni otrzymują rodziców. Wynika to z kwestii ekonomicznych. Po pierwsze, nie ma emerytur. Po drugie, w Tajlandii, słuchajcie, służba zdrowia płatna, edukacja płatna. Nawet w państwowych szkołach publicznych, na uniwersytetach płaci się czesne. To jest oczywiście tańsze niż w szkołach prywatnych, nie mówiąc już o międzynarodowych, gdzie ceny są po prostu kosmiczne. I oczywiście są szkoły, gdzie jest dofinansowanie z rządu, z budżetu, gdzie ci uczniowie nie muszą płacić, ale w większości przypadków edukacja w tym kraju jest płatna nawet w szkołach publicznych, no a tym bardziej prywatnych czy międzynarodowych. Dodatkowo służba zdrowia. Są publiczne szpitale. Niby ci Tajowie mają dostęp do lekarza, do służby zdrowia, ale też w większości przypadków za operacje, zabiegi, pobyt w szpitalu, leki i tak dalej, za wszystko się płaci, więc to, że te rodziny mieszkają razem, to w dużym stopniu wynika, słuchajcie, z ekonomii, a nie z jakiegoś romantyzmu, z jakiejś nadmiernej miłości, uwielbienia i tak dalej, gdzie oczywiście są rodziny, które się szanują, kochają, wspierają i w wielu przypadkach tak jest, ale w dużym stopniu ekonomia po prostu, tak? Dziadkowie wychowują wnuki, dzieci chodzą do pracy, utrzymują tych dziadków i te swoje dzieci i to tak jest później z pokolenia na pokolenie. Ziemia też przekazana dom. To jest oczywiście pozytywne, jest to ciekawe zjawisko, w Polsce też tak kiedyś było i ma to więcej pozytywów niż negatywów, bo rzeczywiście jest ta wymiana pokoleniowa, jest więź między tymi ludźmi, budują się silne, mocne relacje, wsparcie również ze strony rodziny bardzo często występuje, ale też nie u wszystkich, bo są też patologie w różnych rodzinach, ale jest to oczywiście pozytywna sprawa, która oczywiście również generuje rzeczy Negatywne, no bo im więcej ludzi pod jednym dachem, tym więcej problemów, tak? Ale to też jest tego rodzaju właśnie zjawisko, które wynika z ekonomii, a nie z jakiegoś romantyzmu i uczuć, tak? Ale jak mówię, ma to pozytywne strony, no rodzina tutaj razem, rodzina się wspiera, rodzina sobie pomaga, chociaż nie wszędzie. Jaka jest kolejna sprawa, którą można by, można powiedzieć, umieścić na półce z kategorii problemów rodzinnych w Tajlandii? Problemów, które dotyczą rodziców, dzieci, dziadków, wychowania i innych tego rodzaju rzeczy. Nie jest łatwo wybrać, ale myślę, że takim kolejnym problemem, kolejnym elementem, który dotyczy wielu tajskich rodzin, jest spory brak zaufania, o dziwo, na przykład w kwestiach finansowych i w kwestiach pieniężnych, co też wynika z pewnego rodzaju podejścia kulturowego. To znaczy ogólnie Tajowie bardzo nie ufają sobie w kwestiach pożyczania na przykład pieniędzy, tak? Jeżeli masz jakieś problemy finansowe i chcesz pożyczyć pieniądze od kuzyna, siostry, brata, szwagra, yy, nie wiem, od męża, żony, dziadka, wujka, rodziców, to bardzo, bardzo często ci Tajowie sobie nie ufają tutaj w kwestiach pieniężnych. Oczywiście to zależy od rodziny, bo ja mam bardzo dobrą rodzinę i gdyby trzeba było, to ktoś by mi pewnie pożyczył, pomógł i tak dalej. Ale ogólnie Tajowie w społeczeństwie nie ufają sobie pod kątem pożyczania pieniędzy, a to wynika z tego, że w wielu tajskich umysłach słowo pożyczyć oznacza dać. To znaczy, jeżeli jakiś Taj pyta kogoś o pożyczkę, to w założeniu myśli, że jeżeli ktoś mu pożyczy, a jest na przykład rodziną, czyli jest to mama, kuzyn, brat, siostra, wujek i tak dalej, szwagier, no to myśli w kategoriach, że jako rodzina musimy sobie pomagać i ty mi te pieniądze przecież dałeś, tak? Dałeś mi te pieniądze, pomogłeś mi, nie muszę tobie oddawać i tak dalej, więc często jeżeli ktoś pożycza komuś pieniądze, no to musi się liczyć z tym, że być może tych pieniędzy nie odzyska, bo ktoś mu tych pieniędzy nie odda. Może uważać to za stratę. Po prostu no jest to dosyć nieodpowiedzialne podejście do pieniędzy, ale to też rodzi brak zaufania i okazuje się, że nawet w rodzinach ludzie sobie pieniędzy tutaj nie pożyczają, no bo też już nauczeni doświadczeniem wiedzą, że jak komuś pożyczą, to ten ktoś będzie uważał, że tych pieniędzy nie pożyczył, tylko te pieniądze otrzymał, że w sumie przysługa rodzinna i że w sumie powinienem oddać, ale nie muszę oddawać tych pieniędzy i tak to po prostu wygląda po prostu w wielu przypadkach.
No, jest to związane po prostu właśnie z podejściem do finansów, do ekonomii, do wielu, wielu, wielu życiowych spraw. A tutaj mamy panów policjantów, kontrolują ruch, wypuszczają i wpuszczają samochody do jednej lokalnej szkoły, a my jesteśmy w drodze, więc spory brak zaufania wśród rodzin, jeśli chodzi o kwestie finansowe, ale ogólnie również wśród tajskiego społeczeństwa. Oczywiście nie bez przyczyny, bo wynika i ze złych doświadczeń, i z ogólnego podejścia do kwestii pieniędzy, do kwestii materialnych, do pracy, zarabiania, oszczędzania, pożyczania sobie tych pieniędzy i wielu, wielu, wielu innych aspektów. Jakie jeszcze, słuchajcie, mogą występować problemy wśród tajskich rodzin? Jest to ciekawy temat. Myślę, że omówię go jeszcze w przyszłości w kolejnych odcinkach. Na dzień dzisiejszy zakończymy, ponieważ te kwestie, które poruszyłem, myślę, że są przynajmniej na tym etapie wystarczające. To tak na koniec, słuchajcie. Natomiast jak mówię, jest wiele rzeczy pozytywnych w tym kraju. Wiele rzeczy pozytywnych nawet, które moglibyśmy zaczerpnąć z tajskich rodzin i zaadaptować czy przenieść na polski grunt. Bo jak mówię, ta wymiana pokoleniowa, to mieszkanie z dziadkami, z pradziadkami, z rodzicami, z wnukami, to ma więcej rzeczy pozytywnych niż negatywnych i stanowi ogromną wartość. Przede wszystkim rzeczywiście jest ta wymiana pokoleniowa, obcowanie tych wnuków z dziadkami, tak? Drzewo genealogiczne, ludzie wiedzą, skąd pochodzą, ile mieli tych, wiecie, wnuków, dziadków, tak dalej. No, u nas jest to już zatarte w pewien sposób. Rodziny zresztą są mało dzietne w Polsce czy w Europie, w Tajlandii jeszcze rodziny są wielodzietne. Rzadko zdarza się, żeby rodzina miała jedno dziecko, chociaż te nowe pokolenia, już w moim wieku ludzie, czy nieco młodsi, no to mają po jednym dziecku, góra dwóch. To też się wiąże z ekonomią, ale jeszcze powiedzmy rodzice mojej żony, a już nie mówiąc o dziadkach i tak dalej, no to rodziny wielo, wielopokoleniowe, kilkoro dzieci, nawet kilkanaście dzieciaków, no. I tym samym kończymy. Życzę Wam dobrego dnia, zostawcie komentarze, dajcie łapę w górę, jeżeli macie jakieś pytania, to również je zadawajcie. To, co powiedziałem, opieram o własne obserwacje, doświadczenie, wiedzę, którą otrzymałem od innych Tajów, ale również wnioski wielu obcokrajowców, którzy w tym kraju mieszkają i właściwie mają podobne obserwacje, przemyślenia i doświadczenia. Oczywiście nie opieramy się o stereotypy, nie generalizujemy, nie wrzucamy wszystkich do jednego wora. I oczywiście, tak jak kiedyś już mówiłem, każdy może mieć swoją Tajlandię. Ja wszystkiego nie wiem, wszystkiego nie widziałem, wszystkiego nie doświadczyłem, nie pozjadałem wszystkich rozumów.
I pewnie jest wiele rzeczy również, o których jeszcze się będę musiał dowiedzieć, będę musiał zweryfikować. Może zmienię opinię, poglądy z czasem, może się okaże, że to, co mówiłem, tak naprawdę jest błędne, czy nie stanowi zbyt wielu prawd. Także ja nie pretenduję tutaj do bycia mentorem, znawcą Tajlandii, przewodnikiem, guru, ale mniej więcej odpowiadam na pytania widzów, które to pytania otrzymuję, no i staram się, żeby zawsze to było w miarę obiektywne, chociaż wiadomo, że opieramy się o subiektywizm, o nasze indywidualne doświadczenie i tak dalej. Jak mówię, tak to mniej więcej wygląda. Życzę Wam wspaniałego dnia. Widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnych tematach związanych z Tajlandią, z życiem w tym kraju. No i tyle. Wspaniałości, uśmiechu, radości. Wszystkiego dobrego. Czołem!